Ponownie w środę wita Państwa Marcin Masny, jakby ktoś nie wiedział, jak się nazywam, bo się nie przedstawiam ostatnio. Marcin Masny. Mam też profil na Twitterze Marcin Masny, bardzo polecam. A skoro już polecam, to polecam też, w opisie podaję adres połajanki Marcina Roli z telewizji w Realu dwadzieścia cztery na, pod adresem no, tych, którzy niszczą tę inicjatywę, którzy ją wyrzucili z YouTube'a, czy też skłonili YouTube'a na przykład we, wedle więzi powinowactwa, tutaj nawiązanie do premiera Morawieckiego, skłonili YouTube'a do wywalenia telewizji w Realu dwadzieścia cztery na dobre i na złe. Podaję zatem link do materiału Marcina Roli na platformie BanBye, która wciąż jeszcze ma za mało, za małe zasięgi, a ponieważ jeszcze chwilowo ja mam trochę większe, więc zachęcam Państwa, żeby powiększać zasięgi na BanBye'u. I to tyle. Teraz y, złe wiadomości, złe, no, czy może złe dezinformacje, ale y, w tym zestawieniu, które zaraz Państwu podam, wygląda to rzeczywiście kiepsko. Otóż już pięć dni temu, tak, pięć dni temu rosyjskie media, i to nie jedno, podały doniesienie, że chwileczkę poprawię kamerę, poprawię kamerę, bo czubka głowy mi nie widać, tak to dobra, jest jak jest. Podały, że taką wypowiedź byłego premiera Donieckiej Republiki Ludowej Aleksandra Borodaja, Aleksander Borodaj, można sobie go znaleźć po polsku na Wikipedii też jest, Borodaj, który tego dnia doniósł jakoby, on jest politykiem rosyjskim, jest generałem rosyjskim, politykiem rosyjskim, był w Doniecku najpierw doradcą Aksjonowa, ówczesnego premiera, potem sam był premierem tej, no skądinąd dość autonomicznej, jeżeli nawet nie niepodległej republiki, obejmującej w tej chwili znaczną część obwodu donieckiego Ukrainy pod kontrolą faktyczną, no, no właśnie tejże republiki i rosyjską. Więc Borodaj doniósł, czy też zdezinformował, jakoby Sojusz Północnoatlantycki Wypowiedział już wojnę przeciwko Rosji na Ukrainie i twierdzi, że w starciach uczestniczą regularne siły polskie. Zaraz przeczytam, co on tam opowiada. Chcę tylko powiedzieć, że wiemy, iż Polacy istotnie uczestniczą w tej wojnie w różnym charakterze, no w ogóle jak generalnie różni członkowie sił zbrojnych państw natowskich. Niektórzy w Legionie Międzynarodowym, gdzie zresztą jakąś, może nieformalnie, dowódczą rolę odgrywał znany, chociaż marnej jakości gangster Broda, podobno człowiek Kaczyńskiego, Kamińskiego i Wąsika, którego Ziobro chciałby sprowadzić do Polski, żeby on nagadał na jego konkurentów wewnątrz tak zwanej Zjednoczonej Prawicy. No ale to zostawmy teraz Brodę w spokoju. W każdym razie na pewno są Polacy, no ale nic nie wiedzieliśmy o tym, jakoby uczestniczyły w boju polskie wojska regularne. No i nadal nie wiemy, ale tak mówi Borodaj. To oni z nami wojują. Jak tylko Rosja poinformowała o swoich pretensjach do statusu silnego, niezależnego państwa, Zachód przyjął to jako wielkie zagrożenie, powiedział ekspert, no czyli Borodaj. Borodaj. Polscy żołnierze na, znajdowali się w pierwszych szeregach rozpalających konflikt, oświadczył Borodaj. Teraz w obwodzie chersońskim, czyli na południowym, już bardziej zachodzie Ukrainy, tam gdzie miała się odbyć, wyjaśniam, kontrofensywa ukraińska <clears throat> z, tam z Mikołajowa właśnie na Cherson i w kierunku nasady Krymu, ujścia Dniepru, no tej kontrofensywy nie ma, więc tam właśnie w chersońskim obwodzie, mówi Borodaj, walczą Rosjanie z regularnymi polskimi wojskami. Chociaż oni nie afiszują tego oficjalnie, w rzeczy samej, na samym dziele, oni walczą z NATO, Rosjanie, dlatego że Polska jest częścią sojuszu NATO, skonstatował Borodaj. No cóż, yy, warto byłoby pójść za tym śladem i śledzić potwierdzające lub zaprzeczające temu inne doniesienia. Na tym kończę. Jeżeli chodzi o Polaków, sprawa ma już pięć dni, nikt tego nie komentował, ale przejdźmy do innych nacji natowskich. Otóż, jak donosi Jak donosi znana gazeta, znana jako Daily Mirror, no brukowiec oczywiście, wstrętny brukowiec, one są najlepsze. Stronę znajdziemy, podaję zresztą, podam ją obok Marcina Roli w opisie, to jest Mirror, skrócona nazwa. Gazeta jest generalnie sprzyja socjalistom, czyli Partii Pracy Brytyjskiej, także Partii Demokratycznej w Ameryce. Wydawcą jest spółka Reach, od paru, od paru lat tak się nazywa, Reach P L C. Może ktoś z Państwa wie, może ktoś tam w Brytanii się bardziej interesuje tym, kto faktycznie jest inwestorem tego przedsięwzięcia, bo jest to przedsięwzięcie bardzo silnie polityczne, jak zresztą wszystkie gazety, praktycznie nawet te formalnie udające bezstronne, wszystkie są bardzo polityczne. Więc kto tam jest inwestorem, komu zależy na tym, żeby takie informacje jak zaraz rozpropagować. To są już na pewno informacje, to są po prostu relacje z tego, co kto powiedział. Otóż Warrant Officer Paul Carney, czyli jak domyślam się, to jest chyba najstarszy taki senior w Korpusie Chorążych Zjednoczonego Królestwa w armii, znaczy się Zjednoczonego Królestwa, ale jeżeli ktoś się zna na tamtejszej organizacji armii, u nas już nie ma Korpusu Chorążych w Polsce, to może mnie poprawić, będę bardzo wdzięczny. Otóż tenże Paul Carney, w każdym razie znana postać, zasłużył na artykuł w Wikipedii, sprawdzałem, ostrzegł, że wojsko Zjednoczonego Królestwa ma się, ma się szykować na spotkanie z zagrożeniem ze strony Rosji i musi być gotowe na zmierzenie się z agresją. Nadszedł czas, aby przygotować rodzinę i ukochanych na możliwość, że będzie się wysłanym na wschód. Powiedział Carney, że świat zmienił się od kiedy Putin dokonał inwazji na Ukrainę dwudziestego trzeciego, no tutaj ta data jest podana, dwudziestego trzeciego lutego, czyli sześć miesięcy temu było we wtorek, to jest, to jest doniesienie ze środy dzisiejsze, czy wczorajsze, przepraszam, wczorajsze, ze wtorku właśnie, a więc jak mówi Carney, wojska brytyjskie muszą być przygotowane na nowe rzeczywistości. W O jeden Carney, czyli Warrant Officer klasy pierwszej Carney, Najwyższy rangą, właśnie ten, no chyba, jak rozumiem, z Korpusu Chorążych Armii Brytyjskiej, napisał w magazynie Soldier Magazine: Chcę, żebyśmy wszyscy sprawdzili, czy jesteśmy fizycznie gotowi na operację. Jest też ważne, abyśmy się przygotowali ukochanych rodziny, którzy mają często najpoważniejszą rolę wobec naszej nieobecności. I tutaj pojawia się komentator tej wypowiedzi, generał Sir Richard Dannatt, była, były głównodowodzący armii, powiedział: to jest roztropna rada ze strony czołowego żołnierza armii. To nie znaczy, że armia ma się wybierać na Ukrainę, lecz jest obowiązkiem każdej armii w czasie pokoju przygotowywać się na wojnę pod każdym aspektem, w każdym aspekcie życia. I tak dalej, i tak dalej. Tego już nie będę czytał. W każdym razie jeszcze na koniec, a zacytuję Sir Patricka Sandersa, obecnego głównodowodzącego armii, który powiedział w czerwcu jeszcze: jesteśmy pokoleniem, które musi szykować się, szykować armię do walki w Europie raz jeszcze. Ja tylko doniosłem, co jest w mediach. Nie komentuję tego. Myślę, że panika jest zawsze niewskazana, zwłaszcza że źródła rosyjskie, chociaż pewnie bardziej wiarygodne od ukraińskich, są też niewiarygodne. No po prostu no tak jest, takie mamy czasy. Wojna to jest głównie wojna w, w przestrzeni informacyjnej. No ale to jest pewien sygnał, ten sygnał przekazuję, jest on mało znany, więc warto, żeby go upowszechniać. Bardzo proszę o, ewentualnie, jeżeli komuś się chce, to o powielanie tego mojego krótkiego filmiku, żeby dotarło to do wielu ludzi, którzy mogą też sprawdzać, co tam się generalnie, co w tej trawie piszczy. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę. Proszę o kciuki w górę, proszę o subskrypcję i proszę o komentarze i proszę o kliknięcie na zjadliwe uwagi Marcina Roli o niszczycielach telewizji w Realu dwadzieścia cztery na platformie BanBye.